Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Właśnie przyjechałam z Grecji. Nie powiem, żebym odpoczęła od upałów, bo z jednego dużego upału przyjechałam prosto w drugi duży upał w Polsce. Z tym większą jednak przyjemnością zaprezentuję dzisiejsze danie. Będzie to oryginalna, prawdziwa sałatka grecka, która idealnie smakuje właśnie w ciepłe, upalne dni. Do tego pieczywo czosnkowe i na stole pojawia się naprawdę sycący i bardzo smaczny posiłek. Ja z podróży zazwyczaj przywożę sobie upominki kulinarne, tak też było tym razem, dlatego tę sałatkę przygotuję na bazie oryginalnych greckich składników. Oczywiście można je podmienić na polskie odpowiedniki. Co więcej, wkrótce pokażę spolszczoną wersję greckiej sałatki, bardziej u nas taką popularną, z bardzo smacznym sosem winegret, który już teraz sygnalizuję i rekomenduję. No ale wracając do dzisiejszej sałatki, mam nadzieję, że Wam się spodoba i że zechcecie ją zrobić, do czego gorąco zachęcam. Jeśli tak, to przepis i składniki podaję jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. A teraz nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić do filmiku, w którym ją przygotowuję. Jest rzeczywiście bardzo szybka i prosta, więc polecam. Skoro grecka sałatka, to sięgam po prawdziwe greckie składniki. Wszystko z wyjątkiem pomidorów i ogórków, które o tej porze roku w Polsce smakują wyjątkowo dobrze, pochodzi z Grecji. Papryka, czerwona cebula, ona jest nieco inna niż nasza, taka bardziej słodka, sałatkowa i z niej właśnie skorzystam. Czarne oliwki, oliwa, feta, wszystko będzie pochodzić z Grecji. Oczywiście można zastąpić te składniki składnikami pochodzącymi z Polski. Ja jeszcze w kolejnym przepisie, to znaczy nie wiem czy w kolejnym, ale w późniejszym przepisie pokażę sałatkę grecką zrobioną z polskich składników dostępnych w polskich sklepach, ale dzisiaj taka prawdziwa, oryginalna, podpatrzona u Greków, jest naprawdę wyjątkowo smaczna i gorąco ją polecam. Zabieram się do dzieła. Zaczynam od tego, że obieram ogórek. Wszystkie warzywa są już oczywiście umyte. Teraz papryka, pozbawiam ją pestek, ale staram się jej nie przekrawać na pół, tylko wykrawam gniazdko nasienne w ten sposób, bo za chwileczkę potnę ją w kółka. Jeśli chodzi o pomidory, to ja wykorzystam je w całości z skórką i z pestkami, tylko wykroję tę część od ogonka. I jedną cebulę obieram. Zapach świeżych warzyw ma w sobie coś przyjemnego, prawda? Yy, idealna sałatka na upalne dni. Teraz trzeba tylko te świeże warzywa pokroić. A kroję je w ten sposób, że cebulę kroję w cienkie plastry lub piórka, według uznania.
Ja biorę jedną całą cebulę, średnią cebulę, bo moja nie jest zbyt ostra, jest taka właśnie fajna, słodka, jak, jest, jak wspominałam na początku. Gdyby cebula była ostra, to biorę tylko połówkę, żeby nie dominowała w sałatce. Teraz ogórek, kroję go w plastry, ale niezbyt cienkie, mniej więcej grubości połowy palca. Teraz papryka, tak jak wspomniałam wcześniej, kroję ją w plastry, które utworzą takie kółka. I na koniec pomidory, które także kroję w plastry lub w półplastry, również niezbyt cienkie, również grubości mniej więcej połowy palca. No i wszystkie główne składniki gotowe, pachną świeżo i naprawdę wspaniale, mieszanka zapachów jest wybuchowa, wspaniała sałatka na lato. I teraz tak, można je przygotować wcześniej, to znaczy umyć i pokroić wcześniej i w takiej postaci wstawić do lodówki. Natomiast samą sałatkę najlepiej przygotować na grecki sposób, to jest tuż przed podaniem. Nie trzeba jej mieszać, łączyć z oliwą, wstawić do lodówki, bo w polskiej wersji greckiej sałatki, kiedy mieszamy ją z winegretem, to fajnie, żeby sałatka jakieś dwadzieścia minut odstała w lodówce, bo wówczas smaki lepiej się przegryzą. W tej wersji najlepsza jest podana zaraz po przyrządzeniu. Ja podam ją za chwilę, zatem te składniki odstawiam na bok i szykuję fetę oraz oliwki. Jeżeli chodzi o fetę, to ja biorę taką. Nie znam się wprawdzie na greckich fetach, ale uwiodła mnie nazwa, właściwie znaczek sygnalizujący, że ten ser zdobył jakąś nagrodę. dwieście gramów. I podam ją na sposób grecki, to znaczy w plastrze położonym na sałatce. Kroję ją na pół. Aczkolwiek można ją też rozkruszyć, to już według uznania. Mm. Pachnie także przepięknie. I to właściwie cała filozofia, sałatka jest już prawie gotowa. Podaję ją w głębokich talerzach. Ja szykuję ją dla dwóch osób, więc są to proporcje na dwie sałatki. Część składników, czyli jednego pomidora, pół ogórka, pół papryki i połowę cebuli rozkładam niedbale na jednym z talerzy. Pieczywo czosnkowe już w piekarniku, zatem czas kończyć sałatkę. Wszystkie składniki przypruszam teraz solą. Dodaję kilka czarnych, oczywiście greckich oliwek. Mm. Uwielbiam te oliwki. Na to plaster fety. Tak jak wspomniałam wcześniej, można ją w taki typowo polski sposób pokruszyć. W greckich restauracjach także spotykałam wersję z pokruszoną fetą, jednak dużo częściej pojawiała się taka porcja fety w plastrach. Całość zalewam sporą porcją dobrej greckiej oliwy. Naprawdę dużo.
Według przepisu zdradzonego przez Greków powinno się tutaj dodawać pół szklanki oliwy, czyli sto mililitrów oliwy. Ja dodałam trochę mniej, bo dla mnie to za dużo, ale wspominam o tej proporcji. I na koniec mniej więcej łyżeczka, czyli pół łyżeczki suszonego oregano na każdą porcję. I gotowe, jak sami widzieliście, niezwykle prosta, niezwykle szybka do przygotowania, ale szkoda, że kamera nie może tego przekazać, powtórzę się już po raz enty. Pachnie naprawdę wspaniale, smakuje jeszcze lepiej i gorąco zachęcam do przygotowania tej prostej sałatki właśnie w ten sposób, teraz kiedy jest sezon na składniki w niej zawarte. Zachęcam do przygotowania tego klasycznego greckiego smakołyku i kończę filmik. Na koniec, jak zawsze, życząc smacznego.